Cześć, moi kochani. Jak się macie? Dziś przygotowałam dla Was kilka super specjalnych wskazówek, które mogą bardzo pomóc, gdy chcecie zaimponować kobiecie. Wiecie ten moment, gdy spotykacie dziewczynę i bez nawet zauważenia analizujecie każdy szczegół. No właśnie, my też tak robimy. Podzielę się z Wami siedmioma detalami, które najbardziej przyciągają naszą uwagę. To małe triki, które robią wielką różnicę. Więc bądźcie czujni, bo te wskazówki są naprawdę cenne. Teraz zaczynajmy. Ale zanim przejdziemy do tematu, chciałabym wiedzieć, gdy poznajecie kogoś po raz pierwszy, na czym najpierw zwracacie uwagę. Niezależnie od tego, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, zostaw komentarz poniżej, co przyciąga twoją uwagę. Jestem bardzo ciekawa, co macie do powiedzenia. Wracając do tematu, drodzy mężczyźni, zastanawialiście się kiedyś, na co kobieta zwraca uwagę jako pierwsze, gdy poznaje mężczyznę. Tak, podobnie jak wy, my kobiety też mamy kilka detali, które zauważamy od razu. Dlatego polecam, abyście zwrócili szczególną uwagę na to, co zamierzam wam przekazać. Te wskazówki pomogą wam nie tylko zdobyć kobietę, ale także zadbać o te aspekty w każdej sytuacji i zapewnić doskonałe pierwsze wrażenie. Numer jeden. Wygląd. Jeśli ktoś powie wam, że wygląd się nie liczy, możecie być pewni, że kłamie. Prawda jest taka, że mężczyźni zazwyczaj są bardziej wzrokowi niż my, kobiety. Ale to nie znaczy, że nie zwracamy uwagi na to, co nosicie. Dla nas wygląd to coś więcej niż ubrania, które wybieracie. Kluczowe jest to, jak dbacie o swój wizerunek. To oznacza zwracanie uwagi na detale. Wasze ubrania powinny być w dobrym stanie, bez rozdarć, plam czy brudu. Ważne jest, aby były wyprasowane i czyste. Sposób, w jaki dbacie o te małe detale, robi dużą różnicę w wrażeniu, jakie sprawiacie. Dlatego zadbajcie o wygląd i pokażcie, że dbacie o każdy szczegół. Numer dwa. Buty. Wiedzieliście, że możemy wiele dowiedzieć się o osobie tylko patrząc na jej buty? To prawda. Dlatego kluczowe jest, aby wasze buty były czyste i w dobrym stanie. Nie powinny być brudne, popłamione, podarte ani zniszczone. Jeśli chcecie zrobić dobre wrażenie, wasze buty także muszą być prezentable. Nawet jeśli myślicie, że nikt nie zwraca uwagi na wasze buty, możecie być pewni, że tak jest, zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Dlatego nie zaniedbujcie tego detalu. I oto dodatkowa wskazówka. Choć możecie wybrać dowolny styl, nigdy nie pokazujcie się przed kobietą w klapkach lub sandałach. To na pewno nie zrobi dobrego wrażenia.
Numer trzy. Wasze zachowanie. Możecie myśleć, że my, kobiety, skupiamy się tylko na wyglądzie fizycznym, ale to tylko część historii. Gdy poznajemy mężczyznę, sposób, w jaki traktuje innych, jest dla nas niezwykle ważny. Zwróćcie uwagę, jak zachowujecie się w restauracji lub gdziekolwiek indziej, jak traktujecie kelnera, kelnerkę czy osobę, która jest tam, aby wam pomóc. Jeśli jesteście uprzejmi lub niegrzeczni wobec tych osób, wiele to mówi o tym, kim jesteście naprawdę. Co naprawdę mnie denerwuje, to widzieć kogoś źle traktującego innych tylko z powodu ich stanowiska. To pokazuje brak szacunku, który nie przechodzi niezauważony. Ponadto, jak mówicie o swojej rodzinie, przyjaciołach i bliskich, także ma duże znaczenie. Wyobraźcie sobie, jeśli mówicie źle o swojej rodzinie lub najlepszych przyjaciołach, zastanawiamy się, co ta osoba myśli o mnie. Dlatego ważne jest, aby zawsze mówić dobrze o innych. To nie tylko pokazuje, że jesteście osobami pełnymi szacunku i dobrego charakteru, ale także tworzy bardzo pozytywne wrażenie. Numer cztery. Uśmiech. Już mówiłam o tym wcześniej, ale warto powtórzyć, szczery uśmiech jest po prostu nieodparty. Przekazuje ciepło, sympatię i pozytywne wibracje, a te rzeczy są wyraźnie zauważalne. Nie ma nic przyjemniejszego niż poznanie mężczyzny, który jest ciepły, ma dobre poczucie humoru, charyzmę i często się uśmiecha. Sympatia jest niezwykle ważna i robi ogromną różnicę w pierwszym wrażeniu, jakie sprawiacie. Prawdziwy uśmiech może rozświetlić otoczenie i uczynić interakcję znacznie przyjemniejszą dla wszystkich wokół. Numer pięć. Wargi. Bądźmy szczerzy, kiedy poznajemy kogoś, jednym z pierwszych rzeczy, na które zwracamy uwagę, są wargi. W końcu to nimi mówimy, więc naturalnie nasz wzrok zwraca się w tę stronę. Jeśli spotykasz się z kimś, ponieważ chcesz poznać tę osobę w bardziej romantyczny sposób, oczywiście zwrócisz uwagę na jej wargi. Co zauważamy jako pierwsze, to czy wargi mają ładny kształt i wyglądają na dobrze zadbane. To oznacza, że powinny być nawilżone i wolne od suchych skórek i zanieczyszczeń. Proszę, unikaj maksymalnie pozostawiania swoich warg suchych lub szorstkich, ponieważ to nie jest atrakcyjne. Z nadejściem zimy, jeśli masz problem z suchymi wargami, polecam peelingowanie ich od czasu do czasu i zawsze nawilżanie. Na rynku jest wiele produktów, które pomagają utrzymać wargi nawilżone bez nadmiernego połysku. Dobrą wiadomością jest to, że jeśli twoje wargi wyglądają na dobrze zadbane i atrakcyjne, osoba wyobrazi sobie, że cię całuje, co może być dużym atutem. Numer sześć. Zapach. Gdybyś wiedział, jak ważny jest zapach dla nas, nigdy nie wyszedłbyś z domu bez niego. M Y, Kobiety, uwielbiamy, gdy mężczyźni mają przyjemny zapach. W rzeczywistości zapach jest tak kluczowy, że może być powodem, dla którego akceptujemy lub odrzucamy mężczyznę. Dla nas dobry zapach to ten związany z czystością, jak zapach osoby, która właśnie wyszła z kąpieli i użyła perfum. Nie lubimy zapachu perfum nałożonych na zapach potu, ponieważ jest to bardzo zauważalne i nieprzyjemne. Oto wskazówka. Aby twój zapach utrzymywał się dłużej na skórze, nałóż go zaraz po kąpieli. Dzięki temu efekt i zapach będą trwały znacznie dłużej. Zapach osoby jest tak charakterystyczny, że możemy ją zapamiętać tylko na podstawie aromatu. Czy zdarzyło ci się poczuć zapach i natychmiast przypomnieć sobie o kimś specjalnym, jak przyjaciel, krewny czy nawet miejsce? Więc jeśli chcesz być zapamiętany, używaj zawsze tego samego zapachu. To stanie się twoim osobistym znakiem rozpoznawczym i pomoże stworzyć trwałe wrażenie. Numer siedem. Ręce. Możesz myśleć, że ręce nie są aż tak ważne, ale to dalekie od prawdy. M Y, kobiety, naprawdę lubimy czuć ręce mężczyzny. Jeśli jesteś w związku, spędzisz sporo czasu trzymając rękę swojej partnerki, więc tym bardziej ważne jest, aby twoje ręce były w dobrym stanie. Przede wszystkim zwracamy uwagę, czy ręce są bardzo suche lub szorstkie, ponieważ nie jest komfortowo trzymać rękę kogoś, kto ma ręce jak krokodyl. Rozumiem to dobrze, ponieważ w zimie moje ręce są bardzo suche. Czasami są tak suche, że pękają i tworzą rysy. Dbam o nie w ekstremalny sposób. Czasami śpię z rękawiczkami i grubą warstwą kremu, aby uniknąć ich zniszczenia. Ponadto, czystość rąk i paznokci również jest bardzo ważna. Nie mówię, żebyś robił manicurę jak my, ale ważne jest, abyś zadbał o podstawowe rzeczy. Na przykład, trzymaj paznokcie przycięte i czyste. Widok mężczyzny z długimi i brudnymi paznokciami lub z resztkami, które się nagromadziły, naprawdę nie jest przyjemny. Dlatego dbaj dobrze o swoje ręce i paznokcie. Te detale mogą wydawać się proste, ale robią dużą różnicę w wrażeniu, jakie sprawiasz. Jak możesz zauważyć, te punkty mogą wydawać się proste i nawet trochę oczywiste, ale prawda jest taka, że są niezwykle ważne dla nas. M Y, kobiety, zwracamy uwagę na każdy detal. Jeśli zadbasz o te aspekty, możesz być pewien, że zawsze zrobisz dobre wrażenie, zarówno na kobietach, jak i mężczyznach. Dlatego nie lekceważ tych detali. Zwróć szczególną uwagę na wymienione przeze mnie punkty, ponieważ są one szczególnie istotne, aby wywrzeć pozytywne wrażenie na kobietach. Dbając o wszystkie te aspekty, będziesz na dobrej drodze do zrobienia świetnego pierwszego wrażenia i wyróżnienia się pozytywnie. A więc, kochani, kończymy ten filmik. Nie zapomnijcie podzielić się w komentarzach poniżej, który aspekt uważacie za bardzo ważny i który my, kobiety, szczególnie zauważamy, na podstawie waszych własnych doświadczeń. Nie mogę się doczekać, aby przeczytać, co macie do powiedzenia. Do zobaczenia w następnym filmie.
Wysyłam ogromne buziaki dla Was wszystkich. Do następnego razu, moi drodzy. P A.